Top pięć najdziwniejszych posiadłości miliarderów. pięć. Steve Huff, U S A. Ten ekscentryczny wynalazca i miliarder postanowił zamieszkać w willi przypominającej gigantyczne U F O. Dom w Missouri ma okrągły kształt, ogromne okna jak iluminatory i specjalne lądowisko dla helikoptera. cztery. Clive Palmer, Australia. Australijski miliarder stworzył swoją rezydencję z prywatnym parkiem dinozaurów w naturalnej wielkości. Na terenie posiadłości stoją ogromne figury tyranozaura i triceratopsa. trzy. Tom Golisano, U S A. Amerykański miliarder postawił sobie rezydencję w kształcie średniowiecznego zamku. Budynek ma fosę, wieżę, a w środku sale balowe i wnętrza stylizowane na dawne epoki. dwa. Graham Hart, Nowa Zelandia. Hart zbudował futurystyczną rezydencję wkomponowaną w nadmorskie klify. Z zewnątrz wygląda jak tajna baza Jamesa Bonda. Szklane ściany wychodzą na ocean jeden. Peter Thiel, Nowa Zelandia. Współzałożyciel PayPala kupił stary podziemny bunkier i przerobił go na luksusową rezydencję. W środku są eleganckie salony, prywatne kino i własny system filtracji powietrza.